Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w szkole, w gimnazjum w Kamieńcu Wrocławskim. Przy mnie pani Katarzyna Jezierska, nauczyciel WF-u. Pani Katarzyno, co tu dzisiaj będzie?
Dzień dobry. No, w tym roku obchodzimy 60-lecie Szkolnego Związku Sportowego i z tej okazji organizujemy takie zawody, 60 zawodów na 60 lat Szkolnego Związku Sportowego. Każdy powiat na terenie Dolnego Śląska musi zorganizować takie dwie imprezy. No i u nas właśnie odbywa się jedna z nich. Są to pierwsze otwarte mistrzostwa powiatu wrocławskiego w kwadrancie.
A przepraszam, skąd to się wzięło, że właśnie u nas to było losowanie, skąd wybór padł na Kamieniec?
To jest po prostu chęć taka, wola po prostu zorganizowania tego, bo trudno jest w dzisiejszych czasach taką rzecz zorganizować, ze względu na to, że w ogóle Szkolny Związek ma bardzo dużo imprez, które organizuje w ciągu roku szkolnego, a te mają być jakby spoza kalendarza imprez sportowych. No i tak, że tak powiem, my podjęliśmy się organizacji tej imprezy właśnie.
Kogo będziemy gościć? Tutaj piłki latają, gdzieś za nami jeszcze przed chwilą była drabina, bo to jest wszystko za 5 12, to dopiero za chwilkę będzie oficjalne otwarcie. Wszyscy tutaj się dopiero przygotowują. Proszę powiedzieć, jak to będzie wyglądało?
Przede wszystkim chciałam nadmienić, że sponsorem głównym tej imprezy jest starostwo powiatowe, pan starosta Andrzej Szawan, nasz powiatu wrocławskiego. A będzie się odbywało tak, że mamy zgłoszonych 7 drużyn. Jedna drużyna nie dojedzie ze względu na to, że mają żałobę w szkole. I stworzymy dwie grupy, w tych grupach będziemy grać każdy z każdym, a potem już drugie miejsca o trzecie miejsce na podium, a pierwsze miejsca z obu grup o finał. Także o godne reprezentowanie naszego powiatu na Mistrzostwach Dolnego Śląska.
Wiemy, że jesteśmy w dobie komputerów, gadu-gadu, młodzież bardzo dużo przesiaduje. Proszę powiedzieć, ta kondycja fizyczna młodzieży ma takie tendencje spadkowe, trzeba więcej wysiłku teraz włożyć w młodzież. Jak to wygląda?
No, ma pan rację, jeżeli chodzi o spadek formy, to jest. Rzeczywiście dzieci skupiają się przed telewizorami. Mam wrażenie, że za jakieś 20 lat to zawody sportowe Szkolnego Związku Sportowego będą odbywać się już chyba na PlayStation, takie mam wrażenie, bo można już teraz pojeździć na nartach i pograć w golfa i w tenisa i właściwie w piłkę nożną też.
To przepraszam, to jest tak zwany e-sport właśnie.
E-sport, tak, także myślę, że 80. rocznicę uczcimy właśnie na komputerze. Nie, ja żartuję, jest spadek, natomiast zawsze można liczyć na tych uczniów, którzy naprawdę są fest porządnie sportowo rozwinięci i mamy takich i to dzisiaj będzie widać.
To ja dziękuję za rozmowę i w takim razie czekamy. Myślę, że będzie pełno emocji. Ja postaram się dla Państwa zrobić materiał z tego wydarzenia, pięknego wydarzenia. Czego się sportowcom życzy?
No, zwycięstwa.
To życzymy zwycięstwa. Wszystkim, bo każdy tu jest zwycięzcą, bo każdy, kto pokona siebie i każdy, kto wykaże się hartem ducha, ten jest zawsze zwycięzcą.
Tak, serdecznie zapraszam do zabawy. Dziękuję.
Dziękuję. Pan Mateusz Szymkowiak jest sędzią i proszę powiedzieć, co pan będzie tutaj sędziował na tych zawodach. No i czy to sędziowanie to jest taka ważna rzecz, czy młodzież oczekuje takiego sędziowania?
Tak, dzisiaj na zawodach w kwadranta będziemy sędziować. Jesteśmy ekipą z Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu i jesteśmy odpowiedzialni za przeprowadzenie tych zawodów. No myślę, że sędzia jest jak najbardziej potrzebny w każdym sporcie, ponieważ często zdarzają się sytuacje sporne, a te sytuacje sporne osoba odpowiedzialna musi rozwiązywać, żeby gra była przede wszystkim fair i żeby przebiegała bez zbędnych kłótni.
A proszę powiedzieć, ten kwadrant rozszyfrować, bo ja do szkoły chodziłem dawno i nie słyszałem tego słowa.
Kwadrant jest to polska gra wymyślona przez Polaka. Jest to połączenie, można powiedzieć, baseballu i palanta. Tak, zasada jest bardzo prosta. Trzeba wybić piłkę, widzimy za nami gniazdo, poza linię półmetka, wtedy biegniemy do bazy. Tak, czyli różnica główna taka,
Czyli zawodnik skąd dokąd będzie biegł?
zawodnik będzie biegł z gniazda do bazy.
Tak?
Musi obiec całe boisko, wrócić z powrotem za linię mety.
Ale to ten zawodnik, który wybije piłkę i dobrze biegnie, wraca i co dalej się dzieje?
Tak, tak. Zdobywa punkt, tak, jeśli przebiegnie całe boisko. Zasada jest prosta.
Ale nie musi być szybszy od tej piłki, co leci.
Nie, na pewno nie będzie. Podrzucamy piłkę, uderzamy piłkę kijem, tak, zwanym również palestrą.
Tak?
Wtedy jak piłka przeleci przez linię półmetka, biegniemy do bazy. Bazy zaliczamy, dotykając bazę ręką lub nogą. Możemy się zatrzymać przy bazie, możemy biec do następnej bazy. Drużyna przeciwna, która jest wtedy w obronie, łapie piłkę i ma zadanie ją odrzucić poza linię mety. Jeśli piłka przerzuci przez linię mety, a zawodnik nie dobiegł do słupka, jest wyautowany.
A rozumiem, no to już wiemy, czyli jednak musi być troszkę szybszy od tej piłki ten zawodnik.
No tak, musi szybciej dobiec do słupka, niż piłka wróci na jego miejsce.
Rozumiem. No to ciekawa, ciekawa gra. Będziemy, myślę, mieli okazję zobaczyć, jak to młodzieży pójdzie. No zawodnikom to już wiem, co się życzy, żeby mieli jak najlepsze wyniki, a sędziom co się życzy?
Żeby nie było pomyłek w sędziowaniu, to jest chyba najważniejsze.
No i żeby byli bezstronni, co jest oczywiste.
No zawsze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Fajna gra. Chciałabym poprosić o otwarcie tej imprezy, ponieważ jest to właściwie święto szkoły, święto Dolnośląskiego Szkolnego Związku Sportowego. Panią przewodniczącą Dolnośląskiego Szkolnego Związku Sportowego, panią kurator Beatę Pawłowicz.
Najpierw gdybyście się mogli przedstawić, bo chciałabym wiedzieć, z jakich jesteście szkół.
To może ja pomogę.
Nie, może niech się grupy przedstawią.
O!
Z Siechnic. Z Siechnic, z gimnazjum w Siechnicach.
Jeszcze dojedzie Siedlec z gminy Długołęka i ośrodek szkolno-wychowawczy z Kątów Wrocławskich.
W takim razie, jak już wiem, skąd są drużyny, to chciałabym najpierw otworzyć pierwsze powiatowe mistrzostwa w gry w kwadrancie. I uważam, że od tej chwili mistrzostwa są już otwarte.
O, proszę teraz panią dyrektor Wydziału Oświaty z Starostwa Powiatowego, panią Agnieszkę Pałys, która właśnie tutaj gości, jest przedstawicielem pana starosty, o parę słów.
Ja chciałam przede wszystkim serdecznie podziękować w imieniu pana starosty i swoim własnym za to zaproszenie. Pan starosta nie mógł być obecny z powodu obowiązków służbowych. Mamy delegację francuską, która tutaj nie odstępuje, że tak powiem, i ciężko było się wyrwać. Ale chciałam wyrazić w imieniu pana starosty słowa uznania przede wszystkim dla propagowania zdrowego stylu życia. Dokładnie to jest to, co młodzież powinna robić, powinna starać się trochę odbiec od komputera, pobyć na świeżym powietrzu, pobyć w takim właśnie aktywny sposób. Także bardzo się cieszę, że mam okazję. Ja wprawdzie nie próbowałam, ale proszę mi wierzyć, próbowałam z moimi dziećmi, dlatego nie będę pokazywać, jakie były tego wyniki. <laughs> Dziękuję bardzo, życzę powodzenia, trzymam kciuki i wiem, że naprawdę to jest trudna sprawa, więc będę się przyglądać. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Poznajecie siebie nawzajem i bardzo cieszymy się jako gmina Czernica, że mamy tylu gości, że tyle drużyn chce do nas przyjeżdżać i to jest bardzo ważne. I bardzo ważne jest to też, że Kamieniec, moje gimnazjum publiczne numer 2, chce organizować takie zawody. Dziękuję pani Jezierskiej Katarzynie za to, że też ma tyle zapału i jako działająca w zarządzie Szkolnego Związku chce tutaj jak zawsze organizować. Szczególne podziękowania dla pani kurator za to, że uświetniła naszą dzisiejszą imprezę, że znalazła dla nas czas i mam nadzieję, że jeszcze to nie jest ten ostatni raz, kiedy pani u nas gości.
No na pewno.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dopóki ja żyję, to na pewno.
Mamy nadzieję taką. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Jedzie jeszcze jedna szkoła, więc poczekamy na nich chwileczkę. W międzyczasie, moi drodzy, to nie jest jedyna nagroda. Każda szkoła wyjedzie z naszej imprezy z pucharem. Trzy pierwsze szkoły, pierwsze miejsca zdobywają fantastyczne medale. Czyli każdy zawodnik tego 10-osobowego składu wyjedzie z pierwsze, drugie, trzecie miejsce z medalem na szyi, plus dyplomy oczywiście dla każdej szkoły. Witamy ośrodek wychowawczo szkolno-wychowawczy Kosa.
Myśmy po nauki przyjechali. Dzień dobry.
Proszę ich gorąco przyjąć.
Dzień dobry, panie Andrzeju.
Oni nie będą startować w naszym turnieju, natomiast będą się Wam przyglądać i mam nadzieję, że wyniosą z naszego turnieju dzisiaj dużo korzyści.
Dzień dobry.
Jak wszystkie inne zawody na terenie naszego powiatu, drużyna, która zajmie drugie miejsce w grupie, gra o trzecie miejsce w turnieju, drużyny, które zajmą pierwsze miejsce w grupach, grają o zwycięstwo tego turnieju, czyli o pierwsze miejsce. Czy są może jakieś pytania, broń Boże? Bardzo proszę pana głównego sędziego o przedstawienie podstawowych zasad, jeżeli chodzi o naszą grę.
Proszę podejść bliżej. Pierwsza taka rzecz, którą zauważyłem, kolczyki, wisiorki, pierścionki, łańcuszki, wszystko wraca do szatni. Tak, uprawiamy sport, więc musimy być do tego sportu przygotowani. Krótko o zasadach kwadrantu. Tak, są dwie drużyny, drużyna broniąca, drużyna atakująca. Drużyna broniąca znajduje się za półmetkiem. Jej zadaniem jest...
A czas płynie? Pani Mario!
Słońce jeszcze świeci!
Kama, Kama, w tobie nadzieja! Ej, bo nie trafię. Ej, tylko kij odłóż.
Daj buzi na do widzenia.
Dawaj, Kama. Ja! Ja! Jana!
Na środku sobie stójcie, żeby nie przekroczyć.
Młodzież gra w kwadranta i wydawałoby się, że to prosta gra, ale taka prosta nie jest, bo zawodzą emocje. Okazuje się, że zamiast kija odłożyć, to się go odrzuca, że brak synchronizacji, nie wiadomo kiedy ruszyć z miejsca, więc ta gra z pozoru jest prosta. To nie chodzi tylko, żeby piłeczkę uderzyć okrągłym palikiem, co nie jest już proste, ale żeby wszystkie elementy w drużynie zagrały i dopiero wtedy drużyna ma szansę na zwycięstwo. Jak widzimy, zespołom na razie ta synchronizacja nie wychodzi i to jest największa bolączka w tej całej grze i to jest największa trudność, żeby wszystkie elementy synchronizować.